Minęły 2 lata, dalej stoisz w miejscu i nic się nie zmienia. Odkąd postanowiłem, że założę biznes, do momentu aż faktycznie założyłem biznes, minęło 5 lat. Stoisz w miejscu, ponieważ myślisz sobie, że brakuje ci charyzmy, pewności siebie albo czegoś podobnego. A jest to nieprawda. Pewność siebie, charyzmę, umiejętność podejmowania dobrych decyzji nabywa się z czasem. Dziś mam 37 lat i już w tym momencie mógłbym przejść na emeryturę. Jestem wolny finansowo. Byłem w Stanach, byłem w Azji, byłem w Afryce, widziałem całą Europę, zwiedziłem cały świat. Mam wspaniałą rodzinę, moja firma robi ponad 400 tysięcy przychodu miesięcznie, mam za co żyć. Osiągnąłem większość rzeczy, które wymyśliłem sobie w dzieciństwie, a nawet znacznie więcej. Ale podobnie jak większość ludzi, przez dłuższy czas stałem w miejscu i nie miałem pojęcia, jak to zmienić. Jeżeli masz poczucie, że stoisz, że utknąłeś w swoim życiu, to zobacz ten materiał do końca, ponieważ pokażę ci, co trzeba zrobić, żeby to zmienić. Punkt pierwszy. Ludzie przeceniają to, co są w stanie osiągnąć w krótkim terminie, a całkowicie nie doceniają tego, co są w stanie zrobić w długim terminie. Rozwijaj się przez ewolucję, a nie rewolucję. Widzisz, ja prowadzę firmę 16 lat i często słyszę od ludzi, że jestem utalentowany, że mam jakieś specjalne umiejętności, których nikt inny nie ma, że to nie jest dla każdego. Chciałbym Ci pokazać kilka moich starych filmów. Chciałbym Ci pokazać, w jaki sposób zaczynałem, ale ostrzegam, to co zobaczysz, nie da się odzobaczyć.
A raczej ludzie, którzy są w internecie. Oni codziennie poszukują rozwiązania jakiegoś problemu. Więc jeżeli napiszesz do mnie wiadomość poniżej, tak? Na pewno trafi do mojego biura, całe biuro zostanie zaalarmowane, że wysłałeś do nas wiadomość. Podwoić Twój biznes w ciągu 90 dni, jeżeli tego będziesz chciał. Więc tak naprawdę są trzy sposoby, aby zwiększyć obroty w Twojej firmie. Więc sytuacja jest tak, że jeżeli Ty martwisz się o zapłacenie rachunków, o zapłacenie ZUS-u, o opłacenie pracowników, o opłacenie tablet. Wiele osób uważa, że wystarczy mieć dobry produkt, aby robić biznes. Niestety takie podejście... Nikt, tak? I teraz amerykańscy specjaliści, którzy rekrutują do wojska, mają 97% skuteczność.
Nauczyłem się od podstaw wszystkiego, copywritingu, direct response, sprzedaży, a nawet prezentacji przed kamerą. I teraz uwaga, nie zrobiłem tego w ciągu jednego dnia, a w ciągu kilku lat. Widziałeś kilkusekundowe nagranie, a dla mnie to było 7 lat, 7 pieprzonych lat popełniania błędów, uczenia się, próbowania co działa, co nie działa. I dzisiaj jestem właśnie w tym miejscu, po 16 latach. Ale mam nadzieję, że po zobaczeniu tego nagrania nikt mi nie powie, że miałem jakiś specjalny talent albo jakieś specjalne umiejętności, bo nie miałem. Ale musisz przyznać, że charyzmatyczny byłem w tych długich włosach, do tego stopnia, że jak je obciąłem, to dziadek mojej żony powiedział mi, że w końcu przestałem wyglądać jak menel. A przy okazji moja żona się ucieszyła. Po drugie, ludzie nie doceniają mocy konsekwencji. Umówmy się, nie byłem najostrzejszą kredką w piórniku. Nie byłem zbyt bystry, nie miałem talentu, ale miałem coś, czego nie ma większość ludzi, czyli byłem konsekwentny. Popełniłem wszystkie możliwe błędy, nawet te, których nie powinienem popełniać, ale ostatecznie wyciągnąłem wnioski i cały czas szedłem do przodu. Waliłem głową w mur, aż w końcu go przebiłem. Można to było zrobić inaczej, można go było wyburzyć, ale ja po prostu robiłem tak, ale ostatecznie i tak wygrałem z tego względu, że byłem konsekwentny. Nawet jeżeli jesteś takim beztalenciem jak ja, to w długim terminie jesteś w stanie wygrać z tymi, którzy mają talent, umiejętności, ale brakuje im konsekwencji. Konsekwencja jest najważniejsza. Żeby lepiej ci to zademonstrować, wyobraź sobie taką sytuację, że masz rzucić 10 kg.
I teraz mamy osobę, która chodzi na siłownię, trenuje, ale jest nieregularna. Raz trenuje, dobrze się odżywia, potem przez 2-3 miesiące nie robi nic i znowu wraca na siłownię. I ty lubisz jeść cały czas, każdego dnia te same posiłki i codziennie jesz sałatkę grecką, ale teraz postanawiasz, że nie będziesz dodawał oliwy z oliwek. I jak nie dodajesz tej oliwy z oliwek, to codziennie masz deficyt na poziomie 150 kilokalorii. To jest stosunkowo niedużo, ale gdzieś po półtora roku jesteś o 10 kilo chudszy. Nie dokonałeś żadnej rewolucji w swojej diecie, ale po półtora roku, ze względu na twoją konsekwencję, stajesz się o 10 kg chudszy. Tego nie widać z dnia na dzień, ale w perspektywie półtora roku widać to doskonale. Punkt trzeci, musisz mieć jasny cel. I oczywiście wielokrotnie o tym słyszałeś, ale pytanie, czy masz jasny cel, do którego dążysz? Jeżeli masz jasny cel, do którego dążysz, to jesteś z miejsca lepszy niż 99% ludzi na tej planecie, ponieważ większość ludzi nie ma jasno określonego i sprecyzowanego celu. I teraz, jeżeli jesteś osobą, która ma jasno sprecyzowany cel, to już wygrałeś. Nawet jeżeli nie wiesz, jak go osiągnąć. Jak ja wyznaczyłem sobie cel, że kiedyś założę firmę, będę inwestorem, w przyszłości będę milionerem, to ja nie miałem pojęcia, jak to zrobić, ale miałem już jasno sprecyzowany cel. I kiedy masz jasno sprecyzowany cel, twój mózg myśli, próbuje, kombinuje, szuka różnych opcji i jeżeli cały czas konsekwentnie do tego dążysz, nawet jeżeli robisz głupie rzeczy, to ostatecznie jesteś w stanie znaleźć rozwiązanie. W wieku 16 lat podjąłem decyzję o tym, że założę firmę. Nie miałem pojęcia, jaką firmę. Dopiero w wieku 21 lat faktycznie ją założyłem. Więc to jest sporo czasu, 5 lat, ale przez te 5 lat czytałem książki, rozwijałem się, słuchałem różnego rodzaju materiały motywacyjne. Nie miałem pojęcia, co mam robić, ale ostatecznie cały czas gdzieś szukałem swojej drogi, aż w końcu jak pojawiła się okazja, to ją wykorzystałem. Nie wiem, czy widziałeś, ale niedawno MrBeast opublikował nagranie, które nagrał mając 10 lat. Nagrał go i w tym nagraniu padają takie słowa: słuchajcie, mam 10 lat, moim celem jest zrobienie miliona subskrybentów na YouTubie w ciągu 10 lat. Te nagranie pojawi się dosłownie za 10 lat na YouTubie i mam nadzieję, że w tym momencie będę miał milion subskrybentów. Jasny, konkretny cel. MrBeast dzisiaj jest najbardziej popularnym YouTuberem na świecie, ma 443 miliony subskrybentów, więc osiągnął swój cel i osiągnął go razy 400. Rozumiesz? Miał jasno sprecyzowany cel. Milion followersów, czy tam milion subskrybentów w ciągu 10 lat. Większość ludzi, jeżeli ich zapytasz, jaki mają cel, to powiedzą ci, że chcą schudnąć, zarobić pieniądze, coś w tym stylu. To nie są jasno sprecyzowane cele. Polecam ci zrobić jedną rzecz. Wejdź sobie na Pinteresta i tam masz możliwość stworzenia własnej tablicy. Jeżeli coś cię zainspiruje i uważasz, że powinieneś to osiągnąć, że jest to warte poświęcenia czasu, energii, zrezygnowania z pewnych przyjemności, to dodaj to do swojej tablicy. I przynajmniej 2-3 razy dziennie zaglądaj na tą tablicę, żebyś wiedział, do czego dążysz. Ja na przykład na swojej tablicy mam zakup DeLoreana. To jest taki samochód, który już nie jest produkowany. Jeśli kiedykolwiek widziałeś Powrót do przyszłości, To prawdopodobnie wiesz, co to jest za film. To był ulubiony film mojego dzieciństwa i postanowiłem, że kiedyś kupię sobie DeLoreana. I ostatnio go nawet widziałem na Otomoto i miałem taki moment, a może go kupię, ponieważ jego cena nie jest aż tak wysoka, jak mi się wydawało. Ale to jest na mojej tablicy celów i pewnego dnia sobie go kupię. A dlaczego go teraz nie kupiłem, skoro mnie stać? O tym porozmawiamy sobie za chwilę. W życiu chodzi o to, żeby mieć jasną wizję, co chcesz osiągnąć, nawet jeżeli nie wiesz, jak to osiągnąć. Przykładowo, twoim celem jest kupienie sobie Lamborghini, bo chcesz, bo lubisz, nie dlatego, że ktoś inny ci powiedział, że to jest fajne, po prostu uważasz, że Lamborghini to jest samochód dla ciebie. Co powinieneś zrobić? Idź do salonu, porozmawiaj ze sprzedawcą, usiądź w środku, złap za kierownicę, niech ci ktoś zrobi zdjęcie, poczuj tą skórę, poczuj się, jak to jest być właścicielem. Zapytaj sprzedawcę, ile kosztuje leasing na ten samochód, żebyś miał jasny, wyliczony cel finansowy, do którego musisz dążyć. To nie jest tak, że od razu go będziesz musiał kupić, ale chodzi o to, żebyś poczuł się właścicielem. Im jesteś bliżej swojego celu, tym jest większa szansa, że go poczujesz i będziesz miał motywację, żeby do tego dążyć. A jeżeli pracuje w salonie jakiś głupek, który nie pozwoli ci się zbliżyć do tego samochodu, idź na targi, spotkaj się z gościem, który ma Lamborghini. Zapytaj go, czy możesz wejść do środka, czy możesz zrobić sobie zdjęcie. Większość osób się zgodzi, nawet ja, który jest bardzo niechętny na to, żeby ludzie siadali na mój motocykl, ponieważ bardziej się boję to nie, że oni usiądą na ten motocykl, tylko że go przewrócą, co jest jak najbardziej realne, to i tak daje ludziom możliwość zrobienia zdjęcia. Więc myślę sobie, że taki właściciel bez problemu pozwoli ci wsiąść do środka i zrobić sobie zdjęcie, bo nic go to nie kosztuje. I też był w tym samym punkcie co ty. Miał wizję, miał cel, nie wiedział, w jaki sposób kupi ten samochód, jak do tego celu dojdzie, ale było to kiedyś prawdopodobnie jego marzenie z dzieciństwa, więc doskonale cię rozumiem. To jest dzisiaj może śmieszne, ale jak zaczynałem, to przychodziłem do pięciogwiazdkowego hotelu, siadałem w lobby, zamawiałem kawę i chciałem poczuć się częścią tego miejsca. Chciałem poczuć się jak gość, którego stać na to właśnie miejsce. Dzisiaj to jest śmieszne, bo z perspektywy mojej to nie jest żaden wydatek, ale wtedy właśnie chciałem poczuć się jak ten gość, którego stać. Dzisiaj rozumiem jedną rzecz. Jeżeli masz wizję, jeżeli możesz poczuć ten cel, to jest ogromna szansa, że twój umysł zadziała w taki sposób, że znajdzie ci rozwiązanie, jak ten cel osiągnąć. Krok czwarty. Zrozum siłę skupienia. Jak czytałeś jakieś książki samorozwojowe, jak być bogaty, to zawsze pojawia się kwestia skupienia, ale nigdy nie rozumiałem, o co chodzi w tym skupieniu. Wydawało mi się, że rozumiem, ale nie rozumiałem. Dzisiaj skupienie jest 10 razy trudniejsze niż 15-20 lat temu i 100 razy trudniejsze niż 50-60 lat temu. Dlaczego? Ponieważ masz mnogość opcji. Popatrz sobie na MrBeasta. On miał jasny cel. Chce osiągnąć 1 000 000 subskrybentów na YouTubie w ciągu 10 lat, ale to za mało. Musisz się skupić, a skupienie to jest zrozumienie, co jest istotne i odrzucenie wszystkich innych opcji. On zrozumiał, że jego grupą docelową są młode osoby w wieku od 12 do 25 lat. To są młode osoby, które potrzebują emocji i rozrywki. Jeżeli wiesz, kim jest grupa docelowa, to tworzysz filmy pod tą konkretną grupę docelową. Na tym polega skupienie. Dodatkowo on wie, że 74% jego wszystkich subskrybentów to są mężczyźni.
Więc robi głównie filmy pod młodych mężczyzn, którzy chcą rozrywki i emocji. I takie filmy cały czas produkuje. Co więcej, mają bardzo specyficzny format. Na przykład, co wydarzyłoby się jeśli? Co by się wydarzyło, jeśli bym zamieszkał miesiąc w więzieniu? Albo co by się wydarzyło, gdybym przywiązał się na miesiąc do mojej ex? Więc on tworzy od razu filmy, które są mocne, angażujące. Montaż jest robiony pod tą grupę docelową. Tam jest mnóstwo przebitek, mnóstwo rzeczy się rusza. To nie jest najlepszy montaż, na przykład dla mojej grupy docelowej, gdzie mnie nie oglądają ludzie powyżej 25 roku życia, a najliczniejsza grupa to są 34-44 lata, czyli to jest moja grupa docelowa. Więc taki montaż, gdzie się wszystko rusza, gdzie cały czas są szybkie, energiczne przebitki, nie pasuje do mojej grupy docelowej, dlatego ja takiego montażu nie robię. A on doskonale wiedział, kim jest jego grupa docelowa i się na niej skupił i tylko robi filmy pod tą grupę docelową, co powoduje, że do jego kanału więcej dołącza właśnie tego typu osób. I teraz zobacz sobie ciekawą kwestię. On się w 100% skupił na tym, żeby robić YouTube'a. Nie mówi o tym, że zarabia na e-commerce, nie mówi o tym, że zarabia na krypto, że inwestuje w akcje, że flipuje. On się skupił na jednej rzeczy. A dlaczego ty nie jesteś w stanie osiągnąć sukcesu? Z tego względu, że siedzisz na przykład w krypto pół roku, potem uważasz, że krypto to oszustwo, postanowiłeś na przykład sprzedawać kursy, po pół roku uważasz, że kursy to oszustwo, potem idziesz w nieruchomości, uważasz, że na tym nie da się za bardzo zarobić i wszystko porzucasz, zanim masz okazję być naprawdę w tym dobry. Więc to, co robią najlepsi, to skupiają się na jednej rzeczy i przez długi, długi czas robią tą jedną rzecz. Dlatego są w tym najlepsi. Nawet jeżeli popatrzysz sobie na taką osobę jak Warren Buffett, wszyscy wiemy, że on jest inwestorem giełdowym i wszyscy wiemy, że inwestuje tylko w akcje. Ale czy wiedziałeś, że wybiera tylko i wyłącznie firmy ze specyficznych sektorów? Głównie to jest bankowość, firmy ubezpieczeniowe i szuka jeszcze firm, które mają przewagę nad innymi firmami. Jeżeli ty rozumiesz, że na Wall Street mamy kilka tysięcy spółek, ale jeżeli zainteresujesz się tylko konkretnymi segmentami, to po pewnym czasie, siedząc w danym temacie, zauważasz, które firmy są wybitne, które się wyróżniają, które są lepiej prowadzone. I to właśnie powoduje wielkość. I teraz popatrz sobie na mnie. Jak ja zaczynałem, to ja uczyłem ludzi marketingu internetowego, szeroko pojętego marketingu internetowego. Ale przy okazji szukałem różnych swoich możliwości. Miałem sklep z odzieżą dla kobiet, miałem e-commerce, trochę próbowałem sprzedawać na Allegro, zajmowałem się inwestowaniem w akcje, trochę krypto i cały czas się rozpraszałem, brakowało mi skupienia. I w pewnym momencie skupiłem się w 95% na jednej rzeczy. Chciałem pomagać autorom i trenerom zwiększać sprzedaż, ponieważ zawsze w tym byłem dużo lepszy od innych. Więc wybrałem sobie coś, w czym jestem trochę lepszy od innych i z czasem stawałem się w tym coraz lepszy, lepszy, aż dzisiaj w tym momencie jestem w tym najlepszy w Polsce. Ale to zajęło mi lata i teraz jestem w tym naprawdę wyjątkowo dobry, ale dlatego, że byłem na tym skupiony przez ostatnie lata i cały czas starałem się być w tej jednej konkretnej rzeczy najlepszy. I teraz zobacz, ile czasu zmarnowałem, ile energii, ile pieniędzy zmarnowałem, robiąc różne rzeczy. Gdybym od razu skupił się na tej jednej rzeczy i tylko bym robił tą jedną rzecz, to dzisiaj byłbym w zupełnie innym punkcie. Znacznie szybciej miałbym przewagę nad całym rynkiem, ponieważ osoba, która jest skupiona na jednej rzeczy, ma przewagę nad wszystkimi innymi. Przestań skakać z kwiatka na kwiatek. Wybierz sobie jedną rzecz, skup się na konkretnej grupie, na konkretnym problemie I rób to w kółko. Rób to w kółko przez wiele lat, a za jakiś czas zobaczysz, że będziesz wybitny. Punkt piąty, przestań pić alkohol. Alkohol zwalnia wszystkich. Wyobraź sobie, że jesteś pieprzonym Elonem Muskiem i zaczynasz pić i pijesz naprawdę sporo. I tak osiągniesz 1000 razy więcej niż większość przedsiębiorców, ale nie osiągniesz pełnego swojego potencjału ze względu na alkohol. Pamiętaj o jednej rzeczy, alkohol nic nie wnosi, a wszystko zabiera. I widzisz, ja kiedyś piłem 2, 3, czasami 4 piwa przed snem każdego dnia. I nie uważałem, że to było coś złego, tym bardziej, że ja się jakoś specjalnie nie upijałem, ponieważ no, tolerancja rośnie, a ja jeszcze mam bardzo mocną głowę. Więc wypijałem 3-4 piwa, szedłem spać, budziłem się. No i jakoś tak rano od razu musiałem się napić kawy. I tak o 9:00, 10 już byłem zmęczony, musiałem zalewać się kawą, potem szedłem na drzemkę. I przez pół dnia nie byłem produktywny. Alkohol, nawet w niewielkich ilościach, zabiera ci przynajmniej 2-3 godziny produktywne dziennie. A te 2-3 godziny będą decydowały o twoim sukcesie. I większość ludzi w tym kraju uważa, że wypicie lampki wina czy wypicie szklanki piwa przed snem nie jest niczym złym. I teoretycznie nie jest to złe, ale jeżeli robisz to konsekwentnie, w długim terminie, to potem masz insulinooporność, potem masz nadwagę, nie potrafisz schudnąć, twoje hormony lecą w dół, masz stany zapalne i codziennie jesteś mniej produktywny. Więc odbierasz sobie energię, która jest potrzebna do tego, żeby zarabiać dużo pieniędzy. Tak naprawdę w biznesie chodzi o energię. Ten, kto ma energię, ten ma motywację i ten działa. Jeżeli usuniesz alkohol ze swojego życia, pojawi się pustka. I tą pustkę musi coś wypełnić. I w tym momencie zyskujesz energię i motywację i masz chęć robić rzeczy, których byś na co dzień nie robił. Na przykład skupiasz się na biznesie. I to nie jest tak, że ja w ogóle nie piję. W tygodniu nawet nie chcę słyszeć o alkoholu. W weekendy bardzo i to bardzo rzadko. Zdarza mi się kilka razy w roku wypić alkohol i jak jadę na wakacje, to sobie nie żałuję. Wtedy faktycznie piję. Ale doskonale wiem, że kiedy wracam, to potem potrzebuję przynajmniej tygodnia, żeby zregenerować organizm, żeby znowu pracować na takim poziomie, jaki był, zanim zacząłem pić. I tak samo dotyczy to się innych używek, bo możesz nie pić, ale palisz zioło. Jeżeli zażywasz jakieś substancje, które ograniczają twój potencjał, to nie dziw się, że stoisz w miejscu. Często nam się wydaje, że żeby osiągnąć sukces, to musimy zrobić coś niezwykłego. Bardzo często musimy z czegoś zrezygnować, co już robimy. Czyli musimy zrezygnować ze złych nawyków, które już mamy. Jednym z nich jest właśnie picie. Punkt szósty. Naucz się odraczać gratyfikację. To nie jest takie proste. Nasz mózg jest tak skonstruowany, że my wszystko chcemy tu i teraz. Nie chcesz być bogaty za 15-20 lat, tylko chcesz być bogaty tu i teraz. I dlatego interesujesz się tradingiem, a nie robieniem biznesu, który będziesz musiał robić przez kilka lat. Chcesz być bogaty tu i teraz. W taki sposób działa nasz umysł i to jest naturalne. Różnica jest tylko taka, że ludzie potrafią odraczać swoją nagrodę, gratyfikację w przyszłość. I teraz pytanie podstawowe. Dlaczego nie kupiłem tego DeLoreana i dlaczego nie spełniłem swojego marzenia? Odpowiedź jest zajebiście prosta, dlatego że ja rozumiem, jak to działa i odraczam swoją gratyfikację w przyszłość. Gratyfikacja jest to zdolność zrezygnowania ze swojej przyjemności tu i teraz na rzecz tego, co możesz mieć w przyszłości. Twój mózg działa w taki sposób, że ma system limbiczny, który chce mieć tu i teraz wszystko i ma korę przedczołową, która myśli o przyszłości.
Ludzie sukcesu używają swojej kory przedczołowej, a większość ludzi używa systemu limbicznego, który jest odpowiedzialny za to, że daje przyjemność tu i teraz. I to oczywiście można wytrenować. Za każdym razem, kiedy odkładasz gratyfikację w przyszłość, automatycznie budujesz właśnie ten mięsień. I co to daje? W pewnym momencie cieszysz się z procesu osiągania danej rzeczy, a nie osiągnięcia danej rzeczy. I teraz w jaki sposób to prosto trenować? Na przykład masz ochotę poskrolować, poczekaj 10 minut i dopiero potem sobie poskroluj. Jeżeli masz ochotę coś sobie kupić online, poczekaj 5-10 godzin, niech emocje spadną, a potem sobie to kup. Jeżeli masz ochotę na słodycze, najpierw zrób trening, potem zjedz słodycze. I takie drobne rzeczy, które robisz każdego dnia, budują właśnie ten mięsień. Po pewnym czasie już nie będziesz miał takiej pokusy, żeby szybko kupować pod wpływem emocji, żeby cały czas zalewać się cukrem. To po prostu wytrenujesz. Spróbuj, zobaczysz, że po jakimś czasie staniesz się spokojniejszy, cierpliwszy i wszystko ci będzie przychodziło dużo łatwiej. Uważam, że osiągnięcie sukcesu jest wielokrotnie łatwiejsze teraz, niż to było na przykład 10-15 lat temu. Dlaczego? Ponieważ większość ludzi ma te same problemy co ty. Ma problem ze skupieniem i ma problem z odraczaniem gratyfikacji. Jeżeli ty tego się nauczysz, automatycznie masz przewagę nad całym światem. Punkt siódmy, zacznij regularnie trenować. I wiem, zdaję sobie z tego sprawę, że tego nie chcesz słyszeć, ale zobacz. Jeżeli regularnie trenujesz, to nie masz pokusy, żeby regularnie pić. I nie masz też pokusy, żeby jeść przetworzone i śmieciowe jedzenie. Dlaczego? Dlatego, że jeżeli wykonasz ciężki trening, to potem zaczyna ci spadać pokusa na słodkie, na alkohol, ponieważ nie chcesz zaprzepaścić efektów, które już wypracowałeś. Dokonałeś silnej, ciężkiej roboty i nie chcesz tego zniszczyć. Ale jest coś, czego nie widać. Jeżeli regularnie trenujesz, to automatycznie budujesz dyscyplinę. Jeżeli zbudujesz dyscyplinę w jednym obszarze swojego życia, to bardzo łatwo jest to przełożyć na każdą inną dziedzinę. Czyli jeżeli regularnie trenujesz, trzymasz dietę, to automatycznie łatwiej ci będzie pilnować finansów na przykład w własnej firmie. Dodatkowo uczysz swój umysł odporności na ból psychiczny i ból fizyczny. Jesteś w stanie znacznie więcej znieść. I oczywiście jestem w stanie zrozumieć, że treningi są trudne, że nie zawsze masz czas, ale jeżeli zaczniesz, to bardzo powoli się będziesz rozpędzał. Jednak pewnego dnia stanie się to twoim naturalnym stylem życia i nie będziesz mógł z tego zrezygnować. Przykładowo ja 22 października idę na operację przepukliny i niestety lekarz powiedział mi, że mogę zapomnieć o siłowni na przynajmniej 3 miesiące, co dla mnie było absolutnym szokiem i chyba to było najbardziej wkurzające, no jeszcze poza tym, że przez pierwszy tydzień nie będę mógł pracować. Ale po rozmowie z lekarzem od razu zapytałem czatu GPT, co ja mogę robić. Więc doszedłem do wniosku, że stosunkowo szybko, po powiedzmy 2-3 tygodniach będę mógł regularnie spacerować nawet na takie dłuższe odcinki. Potem będę po miesiącu mógł dołożyć rower, a po 3 miesiącach wrócić na siłownię. Więc już mam plan, jak wrócić do treningu. I kiedyś to, co przychodziło mi ciężko, dzisiaj stało się naturalną częścią mojego życia. Teraz już widzisz, czemu stoisz w miejscu. Niech strach nie wyklucza cię z gry. Strach jest czymś naturalnym i on mija w momencie, kiedy zaczynasz działać. Mam nadzieję, że ten materiał ci się spodobał i mam dla ciebie kolejny materiał, gdzie pokazuję, jak od zera, pracując na etacie, możesz zarobić pierwsze swoje 100 tysięcy. Więc zobacz sobie ten materiał i widzimy się w kolejnych odcinkach.